Rok tysiąc dziewięćset osiemnasty. Europa po Wielkiej Wojnie Światowej. Cesarstwo Austro-Węgier w chaosie. Carat nie istnieje. W Rosji wojna domowa. Dekret R K L anuluje akty rozbiorowe Polski. Niemcy po buncie marynarzy w Kilonii. Rewolucja listopadowa. Cesarz Wilhelm drugi emigruje do Holandii. jedenastego listopada państwa Ententy zgodziły się na zawieszenie broni. Podpisano je w wagonie kolejowym w Campignon. Odzyskiwanie przez Polskę niepodległości było procesem stopniowym. Polacy przystąpili do budowania zrębów państwowości na wiele dni wcześniej. Dla niepodległości zbiegnięcie się wydarzeń w Polsce z końcem pierwszej wojny światowej i kapitulacją Niemiec nie zakończyło jednak działań politycznych i walk zbrojnych. Przybliżmy więc naszą polską drogę do niepodległości. Tarnów. Do godziny ósmej rano trzydziestego pierwszego października austriackie władze wojskowe w Tarnowie zostały obalone. Żołnierze polscy dwudziestego Pułku Piechoty, Polskiej Organizacji Wojskowej i harcerze obsadzili starostwo, magistrat, sąd, pocztę, koszary i dworzec kolejowy. O godzinie ósmej rano delegacja cywilna zjawiła się u starosty Rainera, gdzie prezes Komitetu Narodowego Stanisław Nożyński ogłosił publicznie przejęcie władzy przez państwo polskie.
Witam serdecznie wszystkich zebranych. Szczególnie witam przedstawicieli miasta Tarnowa z Grzegorzem Gottfriedem na czele oraz Straż Miejską. Witam radnych Rady Miasta Tarnowa oraz przedstawicieli Zarządu Zakładów Azotowych w Tarnowie-Mościcach. Witam serdecznie księdza proboszcza Artura Ważnego oraz członków Rady Osiedla i Rady Duszpasterskiej Parafii w Mościcach. Witam przedstawicieli Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej w Tarnowie-Mościcach, Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność przy Zakładach Azotowych w Tarnowie, Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Pracowników Zakładów Azotowych w Tarnowie, Związku Zawodowego Pracowników Ruchu Ciągłego przy Zakładach Azotowych w Tarnowie, Związku Zawodowego Kontra Pracowników Zakładów Azotowych w Tarnowie. Witam autonom- przedstawicieli Autonomicznego Związku Zawodowego Pracowników Zakładów Azotowych w Tarnowie-Mościcach, jak również przedstawicieli Towarzystwa Przyjaciół Mościc, Koła Honorowego Dawców Krwi przy Zakładach Azotowych, Koła Honorowego Dawców Krwi przy Węźle P K P Tarnów. Witam również przedstawicieli szkół mościckich, stowarzyszeń i organizacji działających na naszym osiedlu oraz delegację Związku Harcerstwa Polskiego z zuchami na czele. Szczególnie gorąco witam przedstawicieli i poczty sztandarowe Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej w Tarnowie-Mościcach, Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność przy Zakładach Azotowych, Związku Pracowników Zakładów Azotowych w Tarnowie-Mościcach, Poczty sztandarowe Koła Honorowych Dawców Krwi przy Zakładach Azotowych oraz przy węźle P K P Tarnów, Poczty sztandarowe Tarnowskich Szkół, Zespołu Szkół Zawodowych i Licealnych numer jeden, Szkoły Podstawowej numer siedemnaście, Zespołu Szkół Sportowych oraz czwartego Liceum Ogólnokształcącego. Proszę teraz o odegranie hymnu państwowego.
Proszę delegacje przybyłe na to święto o złożenie wieńców i wiązanek pod pomnikiem mauzoleum upamiętniającym walki Polaków o niepodległość Polski. Wieńce składają przedstawiciele Rady Osiedla numer osiem Mościce, przedstawiciele Urzędu Miasta Tarnowa i Straży Miejskiej, przedstawiciele Rady Parafialnej w Tarnowie-Mościcach, przedstawiciele Związku Zawodowego Solidarność przy Zakładach Azotowych, przedstawiciele Związku Zawodowego Pracowników Zakładów Azotowych, przedstawiciele Autonomicznego Związku Zawodowego przy Zakładach Azotowych, przedstawiciele Przyjaciół Towarzystwa Mościc, przedstawiciele Związku Zawodowego Pracowników Ruchu Ciągłego Zakładu Azotowego.
Przedstawiciele Zespołu Szkół Ogólnokształcących numer jeden w Tarnowie-Mościcach. Przedstawiciele Zespołu Szkół Technicznych w Tarnowie.
W imieniu Rady Osiedla Mościce oraz Rady Parafialnej składam serdeczne podziękowania za udział w tej ceremonii. Szczególnie gorąco chcę podziękować przybyłym tutaj kombatantom oraz tym najmłodszym obywatelom, zuchom szczepu harcerskiego przy szkole numer dwadzieścia. Serdecznie dziękuję za przybycie. Proszę teraz orkiestrę o odegranie pieśni patriotycznych. Dziękuję serdecznie bardzo.
Szanowni Państwo, przed następnym marszem chciałem prosić przedstawiciela Urzędu Miasta, pana Grzegorza, o powiedzenie kilku słów.
Drodzy kombatanci, szanowni państwo, wyrosła z pragnień ludzkich, z mozołu, z potów, z krwi w nierównej walce przelanej. Wzbiła się po raz pierwszy w Małopolsce, w sercu Małopolski, w Tarnowie, by później być proklamowana w całej Polsce jedenastego listopada. Niepodległość, wolność dana, ale jednocześnie i zabrana. Szanowni Państwo, w tym wyjątkowym dniu chciałbym, ażeby na koniec tej uroczystości przyjęli Państwo zaproszenie Pana Prezydenta na obchody, które rozpoczną się o godzinie piętnastej w Tarnowskiej Katedrze, a następnie pod grobem nieznanego żołnierza. Pan Prezydent nie może być z nami dzisiaj osobiście, przyjmując delegację prezydentów z krajów, które są zaprzyjaźnione, z naszych miast partnerskich, łącząc się z nami, z tymi obchodami, z wszystkimi, którzy tutaj jesteśmy, by oddać hołd i cześć tym, którzy polegli. Niech ten dzień, niech to popołudnie będzie dla nas dniem radości, przeżywane w gronie znajomych, rodzinnych, tak abyśmy mogli wspólnie, razem świętować odzyskaną niepodległość.
Serdecznie dziękuję Orkiestrze Zakładów Azotowych. Zapraszam do wysłuchania jeszcze jednego utworu i potem w marszu orkiestra opuści nas. Państwu wszystkim zebranym serdecznie jeszcze raz dziękuję.